Niezależnie właśnie od naszych animozji kibicowskich potrafimy się zebrać, potrafimy pokazać, że zależy nam na tych Kresach i po to też powstało Stowarzyszenie Polscy Kibice Kresowiaków.
Tym razem akcja jest skierowana do tych naszych zmarłych bohaterów, ale chodzi o żywą pamięć. Kolejne akcje są kierowane, kolejne jak i poprzednie już, bo nie wszystkie akcje wcześniejsze były już pod szyldem stowarzyszenia. Czujemy, że jednak historia Kresów, historia Polski z tej strony właśnie za obecną granicą polsko-ukraińską jest zapomniana. Dlatego no, mieszkając tutaj blisko granicy, bo ani ja, ani Michał jako inicjatorzy tego stowarzyszenia, no nie mamy rodzin na Kresach, korzeni, przynajmniej nie wiemy o tym <laughs> na tą chwilę, ale czujemy się związani i zobowiązani, żeby tą pamięć pomóc rozświetlać, tak jak właśnie te znicze się zaświecą na grobach.
Ruszymy z Przemyśla. Pierwszym naszym miejscem są Mościska, później wjedziemy na cmentarz Janowski, cmentarz Łyczakowski. Tam między innymi kwatery powstańców styczniowych, listopadowych. Znicze zostaną zapalone właśnie na tych grobach, posprzątane i przede wszystkim modlitwa, której tak bardzo w dzisiejszym nowoczesnym świecie ludzie zapominają.
Znicze mamy przekazane, zebrane od kibiców z Przemyśla, z Przeworska, z Leska, z Jędrzejowa. Dużo by wymieniać. Duża zbiórka poszła, została zorganizowana w Białymstoku. Też chcę podkreślić, że jest duża pomoc od ludzi, którzy są naszymi znajomymi, pochodzą z naszych miast. Na co dzień nie mogą tutaj mieszkać, żyć i pracować, ale czują tą jedność z nami. Z tego miejsca też chciałem wszystkim ekipom podziękować.
W Przeworsku zbiórkę pomógł m.in. organizować pan wójt oraz przewodniczący Rady Miasta pan Kojder. Także im też bardzo dziękuję. Wsparcie udziela też pan Wojtek Bakun z Przemyśla. Muszę podziękować uczniom szkół z Przeworska, a także okolic naszych za pełne zaangażowanie, za chęć pomocy.
Dzieci chętnie przystąpiły do tej akcji, oczywiście za sprawą dyrekcji, nauczycieli, którzy zachęcali dzieci do tego, żeby właśnie przynosili znicze.
Wśród dzieci, które w szkołach się angażują w tą akcję, będzie to moment takiej refleksji, dlaczego te znicze właśnie tam, co za tym stoi i to będzie taki impuls, który skłoni ich do sięgnięcia do tych spraw historycznych i zwróci ich uwagę na dzieje naszej historii właśnie na Kresach Wschodnich.
Nikt w szkole na historii nie mówił ani nam o rzezi wołyńskiej, ani o żołnierzach wyklętych, a do historii zawsze mnie ciągnęło i do poznawania jak najbardziej brakowało mi tego w szkole. Dalej zachęcała mnie mama, za co jestem bardzo jej wdzięczny. Dopiero teraz te tematy są wypuszczane w świat, wypuszczane w książki, ale też uważamy, że za mało. Temat Kresów jest coraz bardziej znany Jednakże uważam, że powinien być jeszcze bardziej udokumentowany i poprzez takie akcje dzieciaki coraz częściej będą chciały brać w takim czymś udział. A rozmowa moja z jednym z takich młodszych uczniów, kiedy powiedziałem, że dziecko, które walczyło w obronie Lwowa, miało odrobinę było rok starsze od ciebie, powiedział, no to był kozak. Także to jest takie naprawdę miłe uczucie, że dzieciaki coś takiego czują po sobie i nawet te ciarki przechodzą, że ktoś potrafił w ich wieku, młodym wieku wziąć za broń i walczyć w obronie ojczyzny.
Nie chodzi o to, żeby wybielać kibiców, bo często to jest zarzut, że dobra, teraz robią akcję, jutro będą się bić albo coś znowu kombinować i w mediach znowu się rozkręci, że miało być dobrze. Nie o to chodzi, nie bronimy, nie tłumaczymy żadnych działań kibicowskich. Po prostu chcemy robić bez żadnych tam podtekstów dobre rzeczy, razem jednoczyć to środowisko, bo wiemy, że jest zdolne do konkretnych działań.
Akcja nabiera takiego charakteru już powszechnego, z roku na rok coraz bardziej popularna. No, jak to życie pokazuje, nie wszystkim się to podoba, także bardzo, bardzo mocno włączam się w patronowanie tej akcji, żeby wesprzeć tych młodych ludzi przed różnymi, no nie powiem atakami, ale takimi nieprzychylnymi komentarzami.
Robiąc coś dobrego, trzeba być nastawionym, że często komuś to może nie pasować. Także nie mówię tu tylko o stronie ukraińskiej, także o polskiej, bo spotykamy się na co dzień z różnymi problemami, głosami, które czasem przechodzą za plecami, ale staramy się to przepuszczać mimo wszystko i robić swoje dalej.
To są młodzi, waleczni ludzie, bardzo, bardzo dzielnie sobie radzą z tym, także no, to jest naprawdę dobry prognostyk na przyszłość.
Ja opowiadam, pokazuję zdjęcia, są relacje wideo, ale to trzeba przeżyć, trzeba z nami pojechać i zobaczyć te groby, bo tam jest naprawdę prawdziwa Polska, która tutaj już w naszym nowoczesnym właśnie świecie jest zatracana i o niej już tak nie dbamy, a tam wchodząc na cmentarz Janowski, który właśnie, o którym dowiedziałem się rok temu i tam mieliśmy pierwszą taką akcję organizowaną, widząc polskie groby, ale te zanieczyszczone polskie groby, zanieczyszczone tabliczki z polskimi imionami, tę część kwater Orląt Lwowskich, w której też będziemy, prawdziwa Polska, którą trzeba zobaczyć.
Wszystko.
Nic, to do jutra.
Do jutra.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Wszystko jest? Każdy ma rękawiczki czy jeszcze nie? Jesteśmy teraz w pierwszym miejscu, gdzie będziemy zaczynać naszą pracę dzisiejszego dnia. Cmentarz w Mościskach. Żołnierzy bohaterów września 1939 roku. Prośba do dziewczyn. Pierwsza rzecz. Groby polskie tam u żołnierzy i szukamy tak samo w tych miejscach grobów polskich. Wstążeczka biało-czerwona. Na pamięć, na to, żebyśmy wiedzieli w przyszłości, żeby kto będzie jechał, tak samo będzie pamiętał, widział po nasze tej barwy. Jak widzimy dookoła, no cmentarz jest zaniedbany, także wierzę, że gdzieś w okresie może troszeczkę już wiosennym, letnim będziemy mogli pojawić się jeszcze raz i posprzątać cały, cały cmentarz. Jedna z kwater właśnie żołnierzy z 18 roku, tamte groby kwatera żołnierzy walczących we wrześniu 1939, także teraz tam pójdziemy, modlimy modlitwę i ruszamy w dalszą trasę.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niechaj świeci na wieki wieków.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niech świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Światłość wiekuista niech świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. Dobra, ruszamy dalej.
Czuję taką właśnie więź, że muszę tu przyjechać, muszę zachęcać innych, żeby odwiedzali właśnie cmentarze, przyjeżdżali, uczyli się historii. Po prostu takie jakby powołanie to jest dla mnie, nie wiem, jak to mogę bardziej opisać.
Spodobało mi się to, że byli ludzie, którzy naprawdę potrafili poświęcić wszystko, swój czas, swoje życie dla takiej idei po prostu, gdzie ja osobiście nie wiem, czy bym się zdobył na taką, po prostu nie mam takiego poczucia takiego pełnego, ale chcę jakoś chociaż się odwdzięczyć tym ludziom za to, że walczyli dla nas.
Jesteśmy teraz na cmentarzu janowskim, w takim dosyć specjalnym miejscu.
Przyjeżdżamy tutaj, żeby pamięć nie zaginęła, żeby widać było, że jesteśmy, że pamiętamy, że nie zostawiliśmy samą sobie poległych i tych nekropolii polskich, które tu zostały.
Od 6 lat przyjeżdżam do Lwowa. Pierwszy raz przyjechałem w wieku 15 lat ze względów turystycznych. Potem już zacząłem przyjeżdżać w wieku 16, 17, aż do 21 roku życia. W sprawach właśnie działalności kresowej, pomocy społecznej osobom starszym, osieroconym, a także chorym Polakom. A także włączam się właśnie w takie akcje pamięci o polskich bohaterach, zapalając właśnie znicze, porządkując te groby, o których, jakby nie patrzeć, polscy rządzący od lewa do prawa przez tyle lat zapominali. I ja jako zwykły obywatel poczuwam się do odpowiedzialności, żeby pamiętać, dawać przykład swoją postawą, a także czynem pokazywać, że o tych właśnie znakach polskości, które są poza naszymi granicami, warto pamiętać.
Pamięć o Kresach jest naszym obowiązkiem. Taki naród, który nie pamięta o swojej kulturze, swojej tradycji, no to nie do końca jest narodem, moim zdaniem. Nie? Także jest nam to potrzebne, bo pamiętając o swojej historii, swoich tradycjach, możemy iść naprzód dopiero i po to mamy te tradycje, żeby z nich czerpać, żeby korzystać wręcz z tej tradycji, którą mamy, historii, bo mamy się z czego cieszyć, mamy z czego być dumni.
Ta pamięć o tych bohaterach, którzy tu są pochowani, troszkę nas wiąże z powrotem, ta więź, o której wspominałem, to się na nowo buduje. To jest utożsamianie się z tymi ludźmi.
Ciekawe miejsce, którego wiele osób nie zna. Chociaż widać, że ktoś tu był, bo są już nowe te wstążeczki, których nie było ostatnio. Także ktoś tu...
Ktoś obielił.
Tak. Dobrze, że nie ma tak tutaj. Ostatnio ktoś był, także nie pracy, ale wiadomo, zaraz ruszymy z tym wszystkim.
Tu akurat spoczywają Orlęta. Dla nas to są bohaterowie. Bohaterowie walki o polskość, o to, żeby Rzeczpospolita istniała na mapach, o to, żeby nie została rozgrabiona, zniszczona pamięć o setkach lat historii Polski. To są ludzie, którzy dużo młodsi ode mnie często, którzy walczyli, ginęli za to, żeby język polski, żeby biało-czerwona flaga, biały orzeł była istotną częścią Europy.
Jakby nie patrzeć, też poczuwam się do tego obowiązku, żeby być właśnie teraz, w tym momencie na tym cmentarzu, bo sam jestem młodym człowiekiem, a co trzeci z Orląt Lwowskich miał poniżej 17 roku życia. To tym bardziej motywuje mnie, chociaż jak widzimy, pogoda nie jest za bardzo atrakcyjna i sprzyjająca do takich przedsięwzięć, ale oni właśnie w taką pogodę musieli walczyć, ginąć, znosić trudy wojenne. Dlatego też uważam, że zapalenie zniczy to nie jest nic trudnego, jeżeli jest człowiek zdrowy i ma chęci.
Byli to, jak wiemy, pewnie i też młodzi ludzie, tacy jak my, i mieli taki właśnie duch patriotyzmu, na pewno waleczności, na pewno z dumą to robili, co robili. I teraz dzięki temu możemy być też my dumni.
Dzięki tym ludziom właśnie możemy tutaj właśnie razem stać.
W dzisiejszych czasach samozawzięcie, samozaparcie, wytrwałość w swoich postanowieniach jest bardzo kluczową sprawą, w życiu nawet codziennym. Dzięki Bogu jak na razie nie ma zagrożeń wojennych, militarnych, ale zawsze trzeba być przygotowanym na różne sytuacje. Jeżeli teraz w czasach pokoju wykształcimy w sobie jak najlepsze cechy i silny charakter, to przyda się nam w różnych trudnych sytuacjach i nawet jeżeli by miało dojść do wojny, to zawsze nam się te dobre cechy, z których powinniśmy brać wzór, czyli męskość, wytrwałość, braterstwo. Powinniśmy z tego czerpać, z tego dorobku Orląt Lwowskich.
Na pewno warto właśnie wynieść z tego taką lekcję, że trzeba być zapartym w swoich działaniach, nie poddawać się i cały czas przejść do przodu. Nie wolno się poddawać, gdyż gdyby oni jakoś się wycofali, poddali się, no to by tego nie było dzisiaj, co widzimy i Na pewno świat byłby inny.
Czasy pokoju różnią się od czasu wojny. Natomiast w czasie pokoju także warto walczyć chociażby o pamięć, chociażby o prawdę historyczną. Tak naprawdę w tym temacie mamy jeszcze wiele do zrobienia.
Moim zdaniem tych postaw jest w obecnych czasach coraz mniej i mniej, a my właśnie przez takie wywiady, jak teraz tutaj z panią, bądź przez telewizję, powinniśmy uczyć przyszłe pokolenia tego patriotyzmu i pokazywać takie właśnie miejsca pamięci.
My jako patrioci jeździmy, wspominamy i staramy się właśnie dotknąć kawałka historii w inny sposób jak oni, ale też możemy mieć tego ducha patriotyzmu w sobie, którego oni na pewno mieli.
Przez przypadek spotkaliśmy grupę wolontariuszy z Podkarpacia. Dołączyliśmy się do nich, dużo dzięki temu też się dowiedzieliśmy. Nie do końca wiedzieliśmy, jak się poruszać po cmentarzu. Udało nam się dzięki temu znaleźć te nasze polskie groby. No i mamy nadzieję troszkę pomóc. Cieszę się, że chociażby właśnie ci ludzie, których tutaj spotkaliśmy, oni pokazują swoją patriotyczną postawę troszeczkę inaczej, nie z karabinem przy ręku, jak robili to ci tutaj powstańcy, ale czcząc ich pamięć, po prostu będąc tutaj, kiedy no, równie dobrze mogliby, pogoda może nie zachęca, jest troszeczkę zimno, mogliby spędzić ten czas w domu ze znajomymi, a jednak poświęcają się i są tutaj. To jest chwała im za to.
Jesteśmy ludźmi z pasją i te czyny są nasze bezinteresowne, nikt na tym sobie nie zarabia. Do tego każdy nas dokłada i to już nawet nie tylko chodzi o pieniądze, tylko dokłada przede wszystkim czas, zdrowie i każdy mógł przecież nas teraz być spokojnie, mamy piątek, mógł wyjść z kolegami na piwo, czy gdzieś pojechać sobie na wycieczkę, a my wyruszamy na Kresy i spełniamy swoje obowiązki.
To nie jest mój pierwszy wyjazd, no, studiuję od poniedziałku do piątku, mam w sobotę tak samo jakbym pracował, niedziela jedyny dzień wolny, ale wolę jechać, pomóc i czuć, że mogę coś zrobić.
Ci będę znicze.
Ja by tak chciała, żeby te lampionki z Polski postawili koło mojego dziadka i koło tego ulana.
A to gdzie jest ta mogiła? Może pani pokaże, prawda?
No, Jura! Jura, ja się ich zawеду до... Ходіть. To mój dziadek, a tu Józef Niemiec, Улон. To mi babcia mówiła, mama potem. Moskale go zabili, mojego dziadka też. I jego pogrzeb robiła siostra. I siostra mówiła do mojej babci, że jak babcia będzie żyła w Lwowie, żeby zawsze pilnowała te pogrzeb.
I potem moja mama pilnowała, a teraz ja pilnuję. Widzisz, tu gdzieś o...
Polonia amerykańska.
Tak. Ja jest radosna, że nie zapomniałem tych ludzi, bo bardzo dużo Polaków wyjechało, a bardzo dużo takie Polaki już jak ja jest. Ja jest też Polką, no już rozmawiam po ukraińsku i żyję jak Ukrainiec, bo żyję w Lwowie tak z tymi ludźmi, jak i tu żyję. Ale w duszy ja zawsze, zawsze Polką. I mają mnie za wszystkie. Kto mnie widział, to zawsze powiedział, że ja mam polski honor. I ja dzisiaj jest radosna, że przyszli chłopców, dziewcząt z Polski. I oni z Polski przywieźli lampionki i ich zaświecił i postawił. I ja myślę, że tych dwoje wojaków polskich radosne będą tam.
Skąd przyjechaliście?
Tutaj Świętokrzyskie, Podkarpacie.
A, województwo to Podkarpacie, tak?
Tak, województwo Świętokrzyskie, Podkarpacie, także.
Mhm, dobrze. Trzeba tam jeszcze jest taki księży pochowani są.
Tam na dole?
Nie, nie tutaj.
Tutaj?
Bardzo niedaleko.
Dobra.
Można, ja mogę postawić?
No, oczywiście, tak.
No to proszę, ja tam postawię. Tam jest.
Mogę panu pokazać, gdzie to jest? Czy już Właśnie, żeby wiedzieli następnym razem.
O, proszę. Tam widzi pan, jest krzyż taki nadbity trochę jest ten, tam tak samo proszę.
Jeszcze? Tak. Dobrze.
Dobrze, proszę. Tutaj wszędzie są, widzi pan?
Oczywiście. Widzę, tak.
O tutaj.
Prawda? Dobrze.
O dobrze, proszę, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Przebywając tutaj czuję na pewno ogromną satysfakcję z tego powodu, ale przede wszystkim dumę z historii, dumę z naszego kraju i z postaw naszych rodaków przeszłości.
Na cmentarzu Orląt Lwowskich, na których jestem już po raz 13, mieliśmy szansę zapalić na wszystkich grobach znicze. To jest naprawdę coś, co buduje, co po prostu każda osoba z nas tutaj, jak pytałem się kolegów i koleżanki, ma po prostu ciarki tego, co tu widzi i tego, co czuje, tą ciszę, ale tą taką ciszę prawdziwego domu i tego, że ktoś nas stąd z góry widzi.
Jesteśmy na cmentarzu Orląt Lwowskich we Lwowie.
Jest on symbolem tak naprawdę walki miasta do końca, tak, o polskość, bo to tak naprawdę nie zawodowi żołnierze, a osoby, które zostały, które żołnierzami być nie mogły, często młodociane tutaj walczyły. Tak naprawdę Józef Piłsudski także uhonorował całe miasto orderem Virtuti Militari, przypinając go niejako do herbu tego miasta. Lwów ma motto Semper Fidelis i tak naprawdę zawsze było to miasto wierne Rzeczpospolitej.
Ten cmentarz jest wyjątkowy, tak samo jak taki sam cmentarz Orląt, czyli obrońców Lwowa na cmentarzu Janowskim. A co symbolizuje? No, naszą walkę przede wszystkim, tak jak głosi napis na łuku chwały, abyśmy mogli żyć wolni. I te dzieci, bo to były dzieci jednak, bo wiek 14, 16 czy 18 lat to jednak jeszcze są dzieci. I symbolizuje największy hołd dla naszej ojczyzny, oddanie za cele patriotyczne, cele przede wszystkim narodowościowe. I jesteśmy im winni pamięć, a symbol ma być wieczny, chociaż teraz jest częściowo oszpecony, tak bym to nazwała, dlatego że stoją lwy, jak widzieliście, mieliście okazję spojrzeć, no to niestety są zamknięte w pudłach. Nie wiadomo, kiedy będzie renowacja i czy będzie w ogóle pozwolenie na tą renowację. Tak samo kiedyś jeszcze każdy z tych grobów, każdy ten obrońca, którego tu widzicie, no to mieli napis taki, obrońca ojczyzny. Niestety teraz tego napisu nie ma i tylko są zawiązane biało-czerwone wstążki na tych grobach. I oczywiście nie tylko w dniu 1 listopada czy 11 winniśmy o nich pamiętać, a zawsze. I uczyć tutaj na prawdziwej historii, wychowywać przyszłe pokolenia Polaków.
Kresy dla mnie są częścią tak naprawdę polskości, kultury polskiej i polskiej tradycji.
Niby to jest inne państwo, ale tak naprawdę to jest duża część Polski jest tutaj, jest czuć ducha polskiego w tym.
Nie wychodziłbym tak daleko, że trzeba by przejąć te polskie miasta. Na pewno jednak należy pomagać ludności polskiej, która na tych kresach jest. I myślę, że państwo, ale też społeczeństwo polskie często o nich zapomina.
Jesteśmy na cmentarzu Łyczakowskim. Groby powstańców odwiedzamy w tym momencie.
Na Łyczakowie przede wszystkim znajdziemy kościuszkowców, znajdziemy powstańców styczniowych, znajdziemy powstańców listopadowych, a przede wszystkim tych, którzy kiedyś żyli we Lwowie, mieszkali i robili coś dobrego dla tego miasta.
Z konkretnych nazwisk mogę wymienić Marię Konopnicką, każdy o niej słyszał. Tu mamy Ordona, tu mamy na Małym Skrawku, na tym samym rondzie na przykład Gabrielę Zapolską, mamy Władysława Bełzę, Kto ty jesteś, Polak mały. Mamy również innych, mamy budowniczego architekty Opery Lwowskiej. Tutaj tak samo na cmentarzu Orląt Lwowskich, obrońców Lwowa, gdzie teraz jesteśmy, pochowany Rudolf Indruch, twórca i pomysłodawca tego cmentarza. Także nazwisk jest naprawdę wielu. Są to malarze, jest to Artur Grottger, są to rzeźbiarze, są inni naprawdę fantastyczni ludzie, którzy kiedyś mieszkali we Lwowie, a jak się mówi, wszystko co najlepsze pochodzi z Lwowa.
Piękną sprawą jest bycie tutaj i zachęcam wszystkich Polaków, którzy jeszcze nie byli we Lwowie, żeby odwiedzili właśnie ten cmentarz Orląt Lwowskich, bo to jest najlepsza lekcja patriotyzmu i historii o naszej ojczyźnie.
Lwów jest takim miejscem, gdzie trzeba być na tym cmentarzu, podziękować nawet krótką modlitwą wewnątrz siebie i tym ludziom, którzy oddali życie za to, że jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy.
Po 15 godzinach ciężkiej naszej pracy kresowej zakończyliśmy tutaj kresowe świecenie zniczy na cmentarzu Orląt Lwowskich. Po raz pierwszy, z czego jestem bardzo dumny, mieliśmy okazję zapalić na każdym grobie żołnierza obrońcy Lwowa, co jest dla mnie olbrzymim sukcesem i sukcesem naszej całej grupy. Z tego miejsca muszę podziękować wszystkim i pragnę podziękować wszystkim, którzy włożyli każde swoje serce i każdy swój grosz w tą całą akcję. Szczególne podziękowania dla wszystkich, którzy razem są z nami, którzy nagrywają to całe nasze wydarzenie, pomagają, sprzątają te groby. Złożyliśmy ponad 2700 zniczy.
Pragniemy zorganizować kolejne wyjazdy, coraz bardziej ciekawsze, coraz większą grupą i kibiców, i także ludzi chętnych, i ludzi dobrego serca, którzy pragną z nami pojechać. Także wszystkich chętnych zapraszamy do kontaktu i do działania, bo to jest, myślę, że najbardziej potrzebne. Nie tylko słowem, ale przede wszystkim czynem możemy udowodnić to, że nam zależy i że powinniśmy takie coś robić.
Ja nie jestem kibicem, oczywiście według mnie, kto poczuwa się do bycia patriotą, powinien się włączać w takie akcje. Nieważne jest to, czy ktoś jest kibicem, czy nie. Liczy się po prostu sprawa, a sprawa jest bardzo szczytna i ważna.